No to zobaczcie teraz, zaraz przeczytam harmonogram na drugi dzień. Już powtarzamy, że tak, nie ma miejsc już od wielu miesięcy na czystą konferencję Low Carb Festival, ale też już nie ma miejsc na międzynarodowe szkolenie, które 12 września we Wrocławiu. Także będzie się działo i już pokazuję harmonogramy. Dobra, to jest Low Carb Festival. Prelegenci. Alison Hull, lekarz pediatra, internistka z USA. Optymalizacja zdrowia metabolicznego poprzez zmianę zachowań u dorosłych i młodzieży. Arkadiusz Tetela, adwokat. No to jest postrach izb lekarskich. Aktualna wiedza medyczna, a prawo z punktu widzenia formalnego. Damian Dyńka, dietetyk, naukowiec. No, to można powiedzieć, że w świecie low carb najbardziej znany naukowiec, oczywiście główny naukowiec Akademii Braci Rodzeń. Diety niskowęglowodanowe w leczeniu otyłości, dowody naukowe i mechanizmy działania. Potem jest profesor nadzwyczajny, czyli lekarz psychiatra Stanford. Psychiatria metaboliczna, kiedy jedzenie staje się więzieniem i jak się z niego uwolnić. Potem jest Karolina Barton, dietetyk, dieta mięsna w chorobach jelit. Potem jesteśmy my, Craved Experience, czyli dlaczego tak trudno oprzeć się jedzeniu. Potem jest Georgia Ede, lekarz psychiatra Harvard, żywność, która leczy umysł, czyli rola żywności w leczeniu chorób psychicznych. Potem jest Nina Teicholz, dziennikarka śledcza USA, wpływ przemysłu spożywczego i farmaceutycznego na naukę i wytyczne żywieniowe. Potem jest Magdalena Czaja, certyfikowana psychoterapeutka, radykalne wybaczanie metodą tippinga. I zobaczcie, co tutaj się wydarzy. Doktor Pszeniczny we własnej osobie. Ale tu się będzie działo. No i chyba na pewno najważniejsze wydarzenie tej konferencji, wręczenie statuetek Inverted Pyramid 2025. To już na deser szykujemy, także to jest naprawdę wielkie wydarzenie w działalności Akademii Braci Rodzeń. Do końca nie zdradzimy, kto dostanie statuetki, a jest 5 osób, 5 naukowców, którzy dostaną te statuetki.